1 grudnia odbyła się inauguracyjna sesja Rady Powiatu Pszczyńskiego. Otworzył ją starosta Józef Tetla. Spotkanie rozpoczęło się od wręczenia zaświadczeń o wyborze oraz ślubowania nowo wybranych radnych. Po wybraniu komisji skrutacyjnej odbyły się głosowania, w których wyłoniono przewodniczącego i wiceprzewodniczącego Rady Powiatu Pszczyńskiego, starostę i wicestarostę oraz członków zarządu powiatu. Przewodniczącym Rady Powiatu został Eugeniusz Pająk, a jego zastępcą Grzegorz Nogły. W dalszej części sesji radni przystąpili do wyboru starosty pszczyńskiego. Został nim Paweł Sadza, którego kandydaturę poparło 14 osób. 8 głosów uzyskał dotychczasowy starosta Józef Tetla. Podczas głosowania jedna osoba wstrzymała się od głosu. Takim samym stosunkiem głosów wybrano wicestarostę Henryka Kolarczyka. Do zarządu zostali wybrani również Barbara Bandoła, Zygmunt Jeleń oraz Witold Wiktorczyk.